E, hej, cześć, siemano, witajcie. Mm, czuję się trochę dziwnie, bo w sumie tak naprawdę pierwszy raz nagrałem odcinek po odcinku, dlatego też wyjątkowo nie jesteśmy w, yy, w ekranie tytułowym gry, tylko jesteśmy od razu w grze. Więc tak, mm, przed chwilą poszedłem y, po ten chip, już go mam. Y, Mam też zakwipowany nieskończona defensywa, shield, y, szczęście w uciekaniu i znajdowanie postaci. Mam te chipy zakwipowane. Przed chwilą, dosłownie jak tu szedłem, zdobyłem Withered Bonniego. Wziąłem go do drugiego teamu zamiast Phantom Chiki, bo on ma bardzo dobre ataki, jak widzicie. I-Beam to jest taki laser, który zadaje dosyć, chyba, no dużo zadaje, nie pamiętam ile. Ma Pizza Wheel i ma właśnie Unscrew dwójkę. To jest po prostu Unscrew, tylko że są chyba dwa razy większe szanse na, na to, że zadziała. No. Jezus, kapsloka włączyłem. Dobra. Tak. No, chwila. Dobra. Tu, tu, tu. Tu, dobra. Bo ja w trzech miejscach mogę mieć przypadkiem wyciszony mikrofon i chciałbym tego uniknąć. Yy, no, więc lecimy wtedy tutaj na górę i szukamy nowych postaci, tak? Co tu przyszliśmy. A i jeszcze tak na samym początku tylko wspomnę, że jeśli ktoś chce tylko się interesować, jeśli ktoś się interesuje tutaj tylko jakby główną fabułą i tym, co się dzieje w grze, to nie musi tego odcinka oglądać, bo ja tutaj dosłownie przez dwadzieścia minut będę po prostu łaził w tej z powrotem i farmił postacie, więc yy, chciałem po prostu wam pokazać, jakie to jest yy, zarąbiste. Ta unscrew na bossa. No co jeszcze? Jeszcze te bossy są. Dobra, pokczam, tam levelują. Ładnie, super. Dobra. Uwaga, zapis. trzy, dwa, jeden, lecimy. Dobra. Lecimy, szukamy nowych postaci. Pokażę wam, jak to wygląda. Teraz uciekamy i tak w kółko. I tak wygląda cały odcinek. Dopóki się postaci będą pojawiać. Albo po prostu zrobię go krótszym. Przy, przynajmniej trzy postacie bym chciał z tego wynieść, tak? Spróbujmy z nimi zawalczyć. Zobaczmy, jak silni jesteśmy. Masz y, Pizza Wheel. Spróbujmy z nimi zawalczyć. Zobaczymy, ile będzie expa. Yy, Unscrew. O, padł Unscrew. Tak fajnie. Baszczem.
Toxic Bite. Sprawdźmy teraz drugi team. O, teraz zauważyłem, że to są tak naprawdę trzy postacie z, z poniszczonych. Dwójka. Mamy poniszczonego Bonniego, poniszczoną Chicę i poniszczonego Foxy'ego, teraz zauważyłem. Zapiszmy. Chwila, ja mam... Okej, mam zaklipowane, bo tak patrzę, że się, że się coś nic nie pojawia na razie. Będę chodził taki co chwilę zapisywał, bo dla bezpieczeństwa, wiecie. I tak będziemy chodzić, tak wygląda cały odcinek. O! Kogo mamy? Springtrap! Proszę bardzo! A spróbujmy go rozkręcić, nie ma co się z nim targać. O! Skubany jest twardy. Da się rozkręcić. Spróbujmy też drugi team przeciwko walczyć. Bo nimi z- gram zdecydowanie za mało. A są tutaj bardzo dobrzy. Bardzo dobrzy. O, kurde, twardy już. Jedno zwykłe. O, no i padł. Pięknie. Go chyba potrzebujemy w naszym składzie za to Bonniego, tak myślę. Zobaczmy. Party. Bite dwójka, Springlocks i Rainy Tail. Springlocks zadaje bardzo dużo. Ono na chwilę blokuje przeciwnika i zadaje jeszcze bardzo dużo H P, więc chyba go potrzebujemy w naszym składzie. Tak myślę. Albo go po prostu do pierwszego wrzucimy za Bonniego. Myślę, że to byśmy zrobili. Tak, to dobry pomysł. Przynajmniej zobaczmy, zobaczymy jak to będzie. Przynajmniej przetestujmy. Widzicie? I właśnie mówię, tu są postacie, których na początku nie, powinien, nie powinniśmy mieć. Bo zobaczcie, on jest w ostatnim rzędzie. A my na razie powinniśmy te postacie dostawać, ewentualnie kogoś z Nightmare'ów albo któregoś Endoszkieleta. Naprawdę. Jeśli już mamy dużo postaci, fakt faktem, ale... No. A, tej skrzynki nie możemy wziąć, oczywiście. Zapomniałem. Dobra. Do widzenia. Yy. O! I kolejna nowa postać. Nightmare Foxy! Ciebie potrzebujemy w naszym składzie. On jest kolejną częścią mojego Dream Team. O, widzieliście to? Widzieliście, jak to ładnie było? Unscrew. Toxic Bite. Moim zdaniem Springtrap też powinien mieć Unscrew, ale to tam też jest.
Dobra, odzyskamy Nightmare Foxy'ego, bo raz już miałem taki incydent, że właśnie... Jest! Dobra. Żeby mój Dream Team był kompletny, z tego co pamiętam został nam tylko Nightmare Bonnie, żeby mój Dream Team był kompletny. Yy, ciebie wywalimy za Phantom Mangle. Gdzie ty jesteś? Tu. Się zastanawiam, bo Phantom Mangle jest naprawdę dobra, czy nie dać jej... Dam ją za Bonniego, bo ona jest naprawdę dobra. Dam ją za Bonniego. Za to i Bonniego, znaczy się, bo Bonniego już dawno wywaliliśmy. No. Żegnam. Nie będę z nimi walczyć, bo to też nie ma sensu. Te walki trwają za długo. Już dwie postacie mamy, a to jest siódma minuta odcinka. No tak naprawdę to nawet nie. Powiedzmy, że piąta. Bo dwie minuty mi to zajęło dojście i gadanie o rzeczach. Sorry, jakbyście słyszeli moją myszkę, jak spamię przycisk save, ale wolę mieć jakieś zabezpieczenie. Swoją drogą, widzowie, jak tam wam mijają wakacje? Możecie się pochwalić w komentarzu. A z jednym sobie poradziłem, z jednym próbą. On ma mega dobre ataki. Chyba ja wam chyba nie pokazałem, jaki on ma. On ma Hot Cheese dwójkę chyba. On ma Hot Cheese dwójkę, Unscrew dwójkę i Bite dwa chyba. Albo zwykłe Bite. Nie jestem pewien. Zobaczmy. O, nowa postać! O! Let's go! My go potrzebujemy! Let's go! dziesięć blocks. Nawalamy, nawalamy. Dawajcie. Halo? Koledzy. Unscrew. Switching blocks. Gift boxy. Żebyśmy nie padli. Unscrew dwójka. Jest! Nice! Super! Mega się cieszę z tego powodu. Więc no, moim zdaniem to jest najlepszy sposób na grindowanie postaci. Szczególnie na początku gry. W sensie trochę ciężko wtedy będzie bez tego chipa, ale wciąż. Patrzcie, co on ma. Speed Song, Endo Army i Neon Wall. Neon Wall to jest ta tarcza, którą my teraz mamy, ta przed nami co tak mruga. Endo Army polega na tym, że on spawni trzy endoszkielety, które cały czas działkami strzelają, tak jak to U F O, które tam lata nad, nad, nad głowami. Więc ciebie bierzemy od razu do drugiego teamu, bo ty jesteś w moim... Chociaż...
Zrobię taką zamiankę. Zrobię tak. W drugim teamie wywalę tego Foxiego, wywalę, wrzucę Springtrapa <clears throat> i no. Przeniosę wtedy... I to będzie mój Dream Team aktualnie. Ewentualnie Nightmare Foxiego wrzucę do drugiego teamu, a tutaj wrzucę Nightmare Bonniego, bo przydałby się, bo tylko on ma ataki, które... Chociaż tylko... Hmm. Chyba tak zrobię, wiecie? Albo tego Freddy'ego przerzucę do drugiego teamu, tutaj wrzucę Fox... Tak. Tak chyba zrobię. No dobra. Trzeba naprawdę kombinować postaci. Znaczy wiecie, każdy ma tam swoje Dream Teamy, nie? Ale mój właśnie tak by wyglądał. Bo testowałem go... Co tu się wydarzyło właśnie? Widzieliście to? To chyba level upem został, patrzcie. To jest Endoani. Oni tak nawalają cały czas. Tak. Broken, nie? Też tak uważam. Więc generalnie to streak uważam, że mamy dobry. Bo w tym odcinku już mamy Springtrapa, yy, endo, drugiego endoszkieleta. Mm. Oj, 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 oj! O! Jezu, jaka ta tarcza jest dobra! Teraz zauważyłem. Wiecie to widzieli? Normalnie każda z tych kuleczek, każda jedna zadaje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć H P. Przepraszam, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt. Więc żadna postać tego nie przeżyje. A teraz przeżyli wszyscy. Przypominam, że nie mamy giftboxu, więc po co nawet też możecie widzieć. No więc aktualnie się wrzuca odcinek ten, który nagrywałem przed chwilą. Czyli odcinek czwarty. O, Unscrew siadło. Jak miło. Cosmic Shock. Bum, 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 bum. Oj, oj. Giftboxy, szybko. Giftboxy. O! Tak też można. sześćdziesiąt dziewięć tokenów. Aha, ha, ha, ale śmieszne.
Haha, wiecie, bo to jest ta śmieszna liczba taka, no. Chyba ich chyba nie doceniłem, szczerze mówiąc. Mamy tę jakby tą, tą, tą tarczę, ale wciąż, wciąż są to mocne ataki, tak? Dobra. Lecimy dalej. No nie! Wróciłem. To wiecie co? To ja jedną rzecz zrobię. Podłączę sobie laptopa, bo mi ekran przed chwilą ociemniał. Jeszcze bardziej. I nie wiem, czy zaraz mi nie padnie. Chciałbym tego uniknąć. O! O, i to jest jasny ekran. No i teraz wszystko widzę. O Jezu. O. Ła, teraz jest za jasno, jak ci tak mrugają, nie? Ja cały czas miałem taki strasznie ciemny ekran. O kurde, Endo Army. Dawaj giftboxy. Dawaj giftboxy! To jest No i ładnie. Coś się chyba zbugowało, bo nie słyszę dźwięku jak... O, i kolejna nowa postać. Nightmare Bonnie! Potrzebujemy cię w naszym składzie. Witaj, kolego. Jak ładnie padło nam screw. Widzowie, co się dzieje? Dobra. Więc tak. Mm. Dobra. Ciebie damy zamiast ciebie. Aha, chwila, bo ja muszę zrobić tak, tak i tak. Tutaj... Coś... Chwila. Y tak. I tak. O. Mm. Shadow Freddy. Tu. Działa? Styka? Wydaje mi się, że tyka. Chyba o to mi chodziło. Chyba o to mi chodziło. Dobra. Mangle. Dzieci mogą być takie okrutne. O nie. Prawda. Jezu. Hot Cheese dwójka, żeby mi komuś pokazało. Pizza Wheels dwa. Koksą. Nawalamy. Endo Army. Yy, koksimy. Drink.
A, nie widzę mojej myszki! Zgubiłem myszkę. A dwójka. Yy, Speed Song niech będzie. Yy, Happy Jam dwa. Bite dwójka. Proszę bardzo. Z tym teamem mogę iść walczyć z finalnym bossem. Kolejna nowa postać. O, Plushtrap. Ciebie akurat przygarniemy cię, żeby była nowa postać, ale nie potrzebujemy cię aż tak bardzo. Rainy Day dwa. Happy Jam dwa. Unscrew. I tak myślę, że ten odcinek będzie miał tytuł zero zero. W sensie al-, albo będzie miał zero zero tytuł, albo zero jeden. Tak myślę, bo normalnie numeruję tam y, hashtag coś, a ten będzie miał zero i coś. Tak myślę, bo będą właśnie takie odcinki, gdzie ja będę expił, będę po prostu nagrywał farmienie, jak robię expa, albo ogólnie, żeby też coś było na YouTube'a, tak? To też lepiej, że nagra coś na zapas. Nawet jak nie ma czasu, to po prostu takie ekspienie, jak muszę coś na szybko, żeby było na zapas, żeby nie było jak na przykład załóżmy jutro albo pojutrze nie o, kolejna nowa postać. Endoflash. Song. Yy, Pizza dwa. Nie miałem tego używać. Gift Boxes. Unscrew dwa. Dream Team. Party. Mm, to wam tak, Plushtrap ma takie ataki. W sensie on jest dobry. No jest dobrą postacią, no ale nie ma, nie ma dla niego miejsca w moim Dream, Dream Teamie tak naprawdę. Tak sobie teraz zdałem sprawę, chociaż nie. Nie, wszystko jest dobrze. Okej. Mm, chciałem jeszcze tego Nightmare Freddy'ego. Dobra, zobaczymy, ile dzisiaj postaci mi się uda nabić. Zostały jeszcze około dwie minuty filmu, nie? W sensie przynajmniej dwie, bo ja zawsze planuję nagrywać około dwadzieścia minut, żeby te odcinki nie były mega krótkie. Żeby nie były takie króciutkie, że siadam sobie na kanapie i się film kończy. Tylko żeby trochę dało się to pooglądać, ale żeby nie były takie długie i mozolne.
Yy, Give Bosses. Na wszelki wypadek, bo oni mogą mieć fourth wall. Yy, Pizza Wheel dwa. Unscrew dwa. Yy, Sweet Song. Caustic Song będzie. No i leży. Ładnie. Wow, naprawdę wow. Mega się cieszę. Bardzo się te postacie przydadzą, bardzo. Za niedługo już będę zakończenie robić pierwsze z... Z, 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 z... Yy, z security na normalu. Jak coś ja znam tutaj wszystkie zakończenia, tylko chciałem wam grę pokazać i jeszcze żeby było coś nowego na kanale. Coś, czego byście się, że tak powiem, no nie spodziewali, bo szczerze, co mnie... O, kolejna nowa postać. Jeszcze... O! Cześć! Szczerze do nagrywania FNAF natchnęło mnie to, że jakiś czas temu, dla tych, którzy nie wiecie, yy, Scott Cawthon, czyli, no, że tak powiem, ojciec FNAFa, jego twórca, jedyny, przeszedł na emeryturę. Po sześciu latach? Chyba sześciu. Po sześciu latach robienia gier przeszedł na emeryturę, żeby zająć się wreszcie dziećmi. Tak w skrócie. Mm. I na, przestanie gry już tworzyć, w sensie z FNAFa. Przestanie takie poważne gry tworzyć. Już skończył, skończył z FNAFem. Nie chodzą plotki, nie wiem czy prawdziwe, że FNAF, że ma zamiar tworzyć FNAFa bez jakiejś tam korporacji, ale raczej... O nie! Szybko giftbox dawać. Fun time! Fun time! O! Dobra. Jednak nie. Fajne jest też to, że no w sensie FNAF to jest taki fajny R P G do... Nie trzeba mieć żadnej wiedzy ani umiejętności do <coughs> grania w R P G, bo postaci też tak sami widzicie leczą same tak naprawdę po walce. I to jest mega super. Dziękuję bardzo. Golden Freddy! Proszę bardzo. Unscrew dwójka jest takie dobre. Ja dziękuję. Szlubi do widzów. <clears throat> Jeszcze to, że mamy tą samoistną regenerację. Aha, ja to zdjąłem, dobra. Ale jeszcze ten fakt... O, dobra. No to już y, koniec wtedy, bo widzę, ile czasu zostało. W sensie... O, no jednak nie koniec. Ciebie nie potrzebujemy, bo ty masz tylko Endo Army i tam takie chyba Speed Song i Armor Song. Więc nie potrzebujemy cię, mamy ciebie. Mamy Endo, dwu... mamy Endo drugiego. Mogę wam go pokazać. On się, jego ataki prezentują tak. No, tak mówiłem, Power Song, Armor Song i Endo Army. No, y, więc... Plusztrap, ponieważ świat potrzebował pluszowej wersji. O tak. My się... Tędy wracamy. Wróćmy się do świata tego. Przy tej wspaniałej muzyce. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Inny odcinek niż reszta, na pewno. Mam nadzieję, że będzie pozytywny odzew na temat, na ten temat. Trzymajcie się ciepło, gorąco pozdrawiam was. Do następnego, trzymajcie się i pa pa.